Siemano, witam w kolejnym odcinku z przeglądu marketu. No i kapsułki z Paryża bardzo fajnie piknęły, ale też tutaj inne kapsuły zaczynają odbudowywać swoją cenę. Ogólnie ten market trochę zaczyna wracać, lecieć w górę. Nie są to jakieś niesamowite wzrosty. Też holo z Paryża sobie spadło. O tym wszystkim sobie dzisiaj pogadamy, przeglądniemy. A na SkinsMonkey kupisz, wymienisz swoje skiny. Strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, więc można snajpić jakieś fajne, ciekawe rzeczy. A z kodem RAFIKOS macie plus 35% więcej do wpłaty przy doładowaniu, więc bardzo fajnie. I jeszcze jak będziecie wpłacać, to możecie się zapoznać z konkursem, a nuż jeszcze dodatkowo wygracie skina. No i zaczynamy od Paryża, na którym dzieje się w sumie najwięcej. Na pewno mamy tutaj no fajne przesunięcia się tych kapsuł. Holo wzrosły, glittery wzrosły, no to i kapsuły to odczuły. Tutaj złoty 13, kandydacik też bardzo, zobaczcie, kurczę, do złoty 25. Na wykresie to wygląda potężnie, spadło teraz do złoty 15, legendy to złoty 14. Ogólnie są teraz trochę spadki po tych wzrostach. Może najpierw jeszcze holo przeglądnijmy, bo tu też taka furia do no 48 zł, teraz unormowało się na 45, Mauzik tak samo te swoje piki, 5 dyszek, teraz też jest po prostu ta korekta. No więc ogólnie ten Paryż na razie się trzyma, no. Zobaczymy, jak to z nim będzie. Idziemy inne eventy, inne kapsuły. No i tutaj tak, pretendencik, <laughs> powiedzmy troszeczkę tam w górę, tutaj aż tego tak nie widać. Legendy bardzo fajnie odbiły do 5 zł, więc to jest przyjemnie. No i kandydacik też tam z jakąś tam skromną odbitką. Zobaczmy jeszcze pojedyncze holo. Tutaj Furia bardzo fajnie do 60 zł. Outsidersi w sumie stoją. No i załóżmy jeszcze Monesi, przedstawiciela autografów. Okej, no powiedzmy trzyma się w okolicach tej stóweczki. Kapsuły z Sztokholmu. Tutaj pretendent naprawdę fajnie odbił. 21 zł, więc jest grubo. Kandydat, co u Ciebie? Też z przesunięciem w górę, więc te kapsułki fajny recover robią. No i legendy? Tu trochę gorzej, ale też z przesunięciem w górę, powiedzmy leci do tych 7 zł. Na holo to w sumie mouse się trochę odbudowywuje, Movie Starsy, o w sumie trzecią najdroższą naklejką aktualnie. No i co? W sumie na Virtusach spadki teraz, no Tylu w sumie też. Wcześniej była jakaś tam lekka odbitka. Movie Starsy, a ten swój góra-dół, więc tu w sumie nic ciekawego. No i jeszcze Rio zobaczmy i z tego co widzę, to tu też chyba nic specjalnego, bo te ceny nie są jakieś duże. O, jakieś minimalne, o, choć w sumie na kandydacie, tu fajnie do 2 zł poszło. No i legendy stoją. No i zobaczmy sobie jeszcze skrzynki, idąc od aktywnej puli dropów, no to w sumie załamania trochę w górę leci, snów i koszmarów, ty jakoś tak około tych 4 zł, tu jest lipa w sumie jak patrzę. Ukąszenia węża, o tutaj fajnie się odbudowało w sumie, z złotówki do złoty 20, ok. O, proszę Państwa, strefy zagrożenia, co za wybitkę zrobiło, 4,33, dobra, tu jest grubo, to ciekawie. Pryzmat tak samo, 4,17, bardzo fajnie to odbudowało. Rewolwer, kurczę, trochę z wzrostami 8,30 teraz w dół, no w sumie nic ten. No i gamma też z jakąś tam mini odbitką, więc na skrzynkach w sumie ciekawie, zwłaszcza ten Danger Zone i Pryzmat. Napiszcie, co tam u was, jak wasze inwestycje, co robicie. Do następnego, cześć, pa pa.